Na początku chciałabym Was poinformować, że jeśli wbijecie 5000 subików na tym kanale, to Clarie zorganizuje konkurs na VIPka, a więc zostawcie koniecznie subika wraz z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę pod tym filmem, a ja zapraszam do oglądania. Heju misiaki! Ostatnio na moim kanale pojawił się film na temat zhakowanych kont administratorów. Sprawa się trochę pogłębiła, zebrałam więcej informacji na ten temat i chcę Wam je dzisiaj przedstawić. Pierwsza rzecz jest taka, że osoba, która obecnie posiada konto Shit Devil Extra, ma konto na YouTubie i pewnie nie wszyscy o tym wiedzą, ale ostatnio nagrała film, jak na tym koncie wbija mnóstwo fejmu i normalnie wbija 70 level. Możliwe, że ona w dość krótkim czasie przebije na 13, także to się okaże. Ostatnio też w ogóle w jakimś czasie zerkłam sobie do przyjaciół i zobaczyłam na nowe zaproszenia i jak widzicie, do znajomych zaprosiła mnie Queen Extra, także to też była nieco dziwna sytuacja. Kolejna rzecz na temat tej całej sytuacji, a mianowicie taka, że dostałam informację od pewnego użytkownika, który Wam się tutaj wyświetla na ekranie i napisał mi, że prawdopodobnie ten fame jest wbijany poprzez jakiś płatny program i w dodatku dzięki niemu podobno ta osoba zakupiła również dwa pakiety bez VIP-a, także dziwna sytuacja. Poinformowała mnie, że wystarczyło zmienić IP i tym sposobem wlogować się właśnie na konto tych dodatków. Znalazłam w dodatku jedną podejrzaną osobę, która przypuszczam mogła im pomóc w wejściu na te konta. Po paru dniach na swój kanał również wrzuciła kolejna użytkowniczka, jak loguje się na drugie konto Queen Extra i pokazuje tam swój profil. Opowiada tam też na komentarz, że niestety nie może wyjawić, z jakiego programu korzysta, ale myślę, że czym prędzej czy później na pewno się o tym wszystkim dowiemy. No i na samym końcu chciałabym Wam wszystkim bardzo podziękować za te prezenciorki, a przede wszystkim za doładowanie VIP. No i dajcie znać koniecznie w komentarzu, co na ten temat myślicie. No i ja się już z Wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Pa pa!